I witam Was w sylwestrowym filmie. Jest to ostatni odcinek, w sumie to pewnie wrzucę to równo o północy. Nagrywamy dzisiaj mapkę, bardzo fajną i bardzo przydatną przede wszystkim. Mapkę do trenowania speedrunów. No jak widzicie, jest tutaj tak to wygląda, ona jest od Dextera, będzie w opisie. No ale ogólnie jest ze mną też Pkp i inne pociągi. Możecie wbić na jego kanał, tak, przywitał się.
Cześć. Cześć.
On ma też kanał i w opisie pewnie dam, więc możecie zasubskrybować, on jest już blisko 350 subskrypcji, więc miło by było, jakbyście tam właśnie wbili i mu dali.
O.
Życzymy wam nowego roku, fajnego, żeby ten rok,
Szczęśliwego nowego roku wam życzymy.
żeby był super niesamowity i żeby ten rok był wymarzonym rokiem.
No, żeby był jeszcze lepszy.
Takim jakbyście by chcieli, o, po prostu tyle powiem. Pierwsze, od czego zaczniemy, to jest Iron Golem. Możemy trenować sobie zabijanie Iron Golema w wiosce. Jak widzicie, tepa nas tutaj w takie miejsce. Mamy napis Iron Golem. Jesteśmy w takim bardzo fajnym, ładnie ustrojonym miejscu i mamy tutaj dwa przyciski, albo tepnięcie na spawna, albo spawnienie Iron Golema. Więc klikamy te spawn Iron Golem i wtedy dostajemy ten mieczyk i tę siekierkę. Ja wam polecam używać miecza, ten miecz to jest nam, znaczy siekiery, co ja gadam. Miecza nie używamy. No i jak mamy tego golema, to jakby musimy go striggerować i go uderzyć, on będzie na nas striggerowany i podskakujemy i robimy takie coś. Trzeba timing, najbardziej tutaj ćwiczy się timingowanie, po prostu dwa razy skaczecie i krytujecie. Dla mnie to już nie jest jakieś trudne, bo ja już to właściwie umiem na pamięć, no ale ogólnie no to właśnie tak to wygląda. Nie musicie wyrzucać tych rzeczy, bo i tak wam to wszystko się usuwa, jak już tepacie się na spawna. Dobra, mamy kolejną rzecz, to jest miejsce, gdzie można przetrenować sobie walkę z blazami. Tutaj wybór aż jeden spawner lub dwa spawnery. Ja wybiorę jeden na razie i mamy tutaj start game lub TP na TP spawn. Start game klikacie i tutaj macie tylko jeden spawner odblokowany, proszę bardzo. Problem jest taki, że jest pewien błąd w mapce jakby, bo jakby tutaj macie kilo, w którym możesz skopywać jakby podłogę, żeby wiecie, jak skopujecie podłogę, to jest większy res, ale problem jest taki, że tu jest adventure włączony, więc trzeba sobie... O właśnie, zespiły się teraz. Ogólnie, żeby zniszczyć Blaze'a potrzebujecie... O Jezus Maria, czekajcie, bo się trochę zagapiłem. Ale problem jest taki, że macie włączony Adventure Mode, przez co nie da się nic rozwalać, więc musimy sobie włączyć chyba Survivala, żeby móc coś rozwalać. Wystarczy, że skrytujecie i hitniecie. I wtedy macie rozwalonego Blaze'a. Dobra, kolejną opcją jest ćwiczenie sobie lawa pulki, czyli jak mi wiecie, jeżeli chcecie stworzyć portal do Netheru, to wystarczy wam taka piękna lawa pulka i możecie w specjalnym... O, super, wpadłem do lawy. A potrzebujecie tylko do tego jakichś bloków, kill-off, jeżeli coś zepsujecie, no i water, żeby właśnie zalewać i tworzyć obsydian. Więc teraz robimy coś takiego, że stawiamy tutaj klocek, tu dajemy wodę, rozwalamy ten klocek, zabieramy tę wodę stąd, jak widzicie ułożymy sobie takie 4 tu, robimy sobie taki towerek na 3 tutaj, dajemy tutaj klocek, tutaj 3 Stawiamy klocek, tu stawiamy wodę i powinno nam się zrobić coś takiego, jak widzicie. O, tutaj wam pokażę z każdej strony, o, to tak to wygląda. I teraz jak już macie coś takiego, to jeszcze skupujecie tę podłogę tutaj, bo oczywiście tu musimy też obsydian wyłożyć, więc teraz tutaj klikamy i wsadzamy po prostu lawę i ona się automatycznie zamienia, wszystko tu jest przemyślane. Przez to wszystko od razu zamienia się na obsydian, tu i tu. Oczywiście jak macie wyćwiczone tutaj, możecie to turbo szybko robić. No i jak już to macie, to jak macie zapalniczkę, to oczywiście klikacie tutaj, jak woda spłynie, pyk, no i jesteście w netherze, więc ja już tepę się na spawn. Kolejna rzecz to jest parkour. On nie jest jakiś mega potrzebny, ale w sumie możecie sobie poćwiczyć. Ja tutaj pewnie się zaraz wywalę, bo ja w parkurze nie jestem najlepszy, no właśnie, tutaj pyk, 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 pyk. Tutaj ten slime, o dobra. Zawsze mam takie emocje, jak jestem na parkurze. Nie wiem czemu. Pyk, pyk, pyk. To jest 180, trzeba to tak przemyśleć. O, dobra, dziękuję bardzo. Pyk, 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 pyk. Teraz tutaj, o, dobra, przeskoczyłem. O, dobra, mamy tutaj kolejne opcje, jest to TP Village Trading, czyli po prostu możecie poćwiczyć sobie, jeżeli będziecie na przykład mieli speedrun, to jak traficie na wioskę, to możecie poćwiczyć sobie po prostu rzeczy, które trzeba zrobić w wiosce, najważniejsze, tylko jakiś lag był. Dobra, tylko tutaj problem z tej mapce taki, że jak widzicie, ja już sobie tutaj ćwiczyłem kiedyś. Jak widzicie, to jest zbugowane i jakby nie resetuje się nam na graczy i tutaj macie zapisane te rzeczy, które kiedyś trenowałem. Tu macie słupki z golema, tutaj jest zniszczone jakieś po creeperze. Nie mam pojęcia, czemu to się nie zapisuje, ale dobra. Więc jak zespicie się w wiosce albo obok wioski, to jak pobiegniecie do tej wioski, to wtedy znajdujecie sobie, powiedzmy, taki domek. Rozwalacie po prostu sobie w tym domku 4 takie elementy drewna. Jak już macie rozwalone, przerabiacie wszystko na deski, robicie crafting i 3 razy patyki, czyli takie coś, powinniście mieć 12 patyków i 1 crafting. Stawiamy crafting, craftujemy kilof, tylko kilof, bo potem stworzymy sobie po prostu resztę już kamiennych itemów. Rozwalamy 3 kobla, wyrzucamy kilof, craftujemy kamienny, kopiemy jeszcze 6 cobblestone'a i przerabiamy to na siekierę, łopatę i motykę. Proszę bardzo, coś takiego, tu sobie to ustawię tak fajnie, to zawsze mam tak ustawione. No i jeszcze możecie sobie zebrać trochę więcej drewna, wiadomo, zawsze drewno się w speedrunach przydaje. Potem kolejnym krokiem jest zabicie golema, więc ja po prostu hituję golema. Hitujecie golema i robicie tak, taki towerek, dokładnie tak samo jak było na początku, czyli po prostu takie coś, proszę bardzo. No i proszę bardzo, golem zabity. Potem zabieracie wszystkie łóżka z wioski, tylko problem jest taki, że właśnie te łóżka są zabrane, bo ta gra się właśnie nie resetuje. To jest bardzo dziwne. Tutaj macie, jak widzicie, też lawapulkę, więc tu można sobie portal zrobić w sumie.
Ale tutaj jest jeszcze kowal i możemy sobie do kowala wejść. Pewnie jest ograbiony właśnie. Ogólnie tip do speedrunów. Jak macie domek kowala, to nie musicie przechodzić tak długo przez te drzwi i marnować czas, tylko wystarczy, że po prostu podejdziecie tutaj, rozwalicie te szkło, które tutaj jest i po prostu podskakujecie i zabieracie szybko skrzynkę. No. Jeszcze pamiętajcie, żeby motyką zebrać całe hejbale, które są w wiosce, bo to jest jako jedzenie, nie? No i ostatnią już rzeczą, moim zdaniem najlepszą w tej całej mapce jest tak zwany Dragon's Lane, czyli możecie sobie przećwiczyć rozwalanie smoka łóżkami, co jest naprawdę bardzo przydatne. Sobie klikniemy tu, to zobaczcie, normalnie mamy smoka. Problem jest taki, że jak widzicie, tu nie widać paska smoka i nawet jak zresetuję sobie świat, czyli wyjdę ze świata i wejdę znowu, no widzicie, wszedłem znowu na świat i się nic nie dzieje, więc no problem niestety, ale zobaczcie, no niestety ja nie jestem jakiś najlepszy w zabijaniu smoka. No i o, prawie zabiłem smoka w sumie, bo hitnąłem go łóżkami i widzicie, spadł na hita, więc może i w miarę jestem dobry w te zabijanie, no nie wiem, nie wiem. No macie jeszcze takie dwie opcje z tego, że możecie się tepnąć do netheru, mieć jakieś tam podstawowe bloki. No ale dobra, jak widzicie, no mapka jest naprawdę bardzo dopracowana, bardzo fajna, więc jeszcze raz życzę wam wesołego Sylwestra, prawdopodobnie już wstawię to w nowym roku, pewnie obejrzycie to w nowym roku. No i to by było na tyle, żegnajcie się i widzimy się w kolejnym filmie. Elo!